Uczestnictwo w konkursie pozwala na dokonanie oceny działań firmy przez niezależnych ekspertów. Jest także okazją do podsumowania dotychczasowych osiągnięć w zakresie zarządzania zasobami ludzkimi oraz zaplanowania dalszego rozwoju firmy w tym obszarze. Konkurs stwarza również możliwość porównania własnych działań z doświadczeniami i rozwiązaniami stosowanymi przez innych uczestników Lidera ZZL. Uczestnicy konkursu otrzymują syntetyczną informację zwrotną, czyli podsumowanie audytu oraz wizualizację pozycji firmy na tle grona laureatów i wszystkich uczestników danej edycji. Dzięki przyznawanym nagrodom i certyfikatom firmy uzyskują potwierdzenie swojego profesjonalizmu w zakresie ZZL. Osiągnięcia laureatów i uczestników konkursu są popularyzowane na łamach czasopism naukowych i branżowych, w prasie, a także na portalach internetowych, newsletterach patronów medialnych i instytucji współpracujących. Dobre praktyki ZZL są również upowszechniane poprzez publikacje podsumowujące kolejne edycje konkursu.